Dzień dobry wszystkim w WarZ. Haha.
Witam. Soczek mam.
Soczek. O, to jest jak każdy. Po tym dodatku to kurczę dobrze właśnie jest widzieć kogoś znajomego. O, tu jest zombie. Dobra, ja go dziachnę.
Dobra, oni jeszcze?
Sam, sam.
Okej.
Bo ja z daleka patrzyłem. Chyba że ktoś mu doszedł. No, wystarczy kilka razy w głowę.
Mam szynkę.
Szynkę, o, super. Zrobimy sobie jakieś papu.
Tak. Jest to jajka, to jajecznica na szynce.
Na szynce, mhm. Burżuazja normalnie.
Ej, zombiak biegnie chyba. Idzie tu ten.
Cicho, cicho, nie ruszaj się. Stoi. Dobra, ja wstanę. Niech sobie podejdzie, odsuń się.
Przeskocz tu za okno najwyżej.
Ale on tu będzie stał cały czas.
Ale przez okno byś go zabił, wiesz?
To był policjant. Szkoda, że nic nie zostawił. Zdawało mi się, że niektóre coś zostawiają, wiesz?
Tam jest drugi policjant.
Dobra, czekaj. W ogóle mnie nie trafia, nie? Bo tu jest dużo zombiaków. No głupia.
Tylko wiesz, nie zabijmy się przypadkiem nawzajem.
Tak, tak, tak. Dlatego jeden zabija, nie?
Tak, tak.
Ja ją zabiję.
Kurczę, nie napiłem się.
Patrz. Nie bije nas. Chyba się szybciej ruszasz ode mnie, wiesz? Masz mniej rzeczy, może dlatego.
Nie, nie, nie.
Ciekawe, czy zrobili takie coś. No bo tak mnie zacząłeś dość...
A nie, ja właśnie teraz popatrzyłem tak na bok i idziemy ruchem.
Dobra, dobra, ja już normalnie.
Jak?
Jaka muzyka, jakie to jest straszne.
Ej, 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 broń, broń! Człowieku!
Tak? Ja tam patrzyłem i nie widziałem.
Kruger.
Gdzie?
No, wziąłem. Krugera mam.
Dobra, ale i tak nie używamy. Ustaw sobie jako broń, ale wiesz.
Tak, tak, tak.
Jedziemy z maczetami jak wasz KG.
10 naboi.
<laughs> Nie, nie celuj tą bronią. Wyciągnij nóż.
A nie chciałem zobaczyć, wiesz, jaki to...
Idzie zombiak. Na ciebie?
Nie wiem.
Ogólnie na nas.
Ludzie się boją, chowają się po domku. Ty podchodzisz i zabijają cię. Ej, to ty?
Nie wiem, czy ten zombiak ja widział.
To ty! Jan, ja cię już z tego...
Tak. Nie, bo ja przez okno skoczyłem.
Ja, nie rób tak! Mistrzu! Mistrzu, ja cię prawie zabiłem. O, zombiak. Ja go zabiję. <laughs> Ale mi narobiłeś nerwów, <laughs> ja nie mogę.
Jak nie wiem, czy poszły za mną, czy gdzieś.
Zombiak? <gasps> Jeny, no. Żyjesz?
Tak, ledwo.
To weź bandaże.
Nie mam już.
Nie masz?
Mam same stópki i nie widzę przeciwnika.
Dobra, dam ci. <laughs> Ja.
Kurde, ale
Robisz jakieś dziwne akcje.
nie bij mnie.
Ile masz życia?
Poczekaj, jeszcze nie użyłem.
Dobra. Sama policja. Fuck the police. <laughs> Fuck the police.
Dobra, zjem sobie batonika. Oddałem ci bandaże w tej chwili.
Nie, chyba mnie zabandażowałeś. No.
O kurczę, ja sobie robisz.
Nie, bo można kogoś zabandażować. Dzięki. Przyda się.
No idziemy na ten most.
Chcesz? Trafiła mnie. No. Ej, ja jestem chory, wiesz? Zombiak mnie zaraził.
A to znaczy jak tracisz życie czy coś?
No właśnie nie chyba, ale 11% mam coś pokazane, czyli najpewniej 11% mojej choroby. Jak będzie 100%, zamieni się w zombiaka. Będziesz musiał mnie zabić ją.
Spoko, już.
<laughs> Dobra, są zombiaki.
Muzyczka strzeliła jak...
Co? Zginąłeś?
Nie, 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 nie.
Trzeba ich... Kurde, ich jest za dużo. Dobra. Dobra, jego dziadę. Dobra. Ma mało życia też.
Ale ja nie mam nic.
No ja też, tak mało, że nic. Ale dobra, jedziemy.
Czarno-biało widzę.
Czarno-biało?
Tak.
To tak można?
Poczekaj, jeszcze tego trzeciego, żeby skusić. Dobra, poczekaj. One przed... Jeden idzie. I chodź, przeskocz, przeskocz tu. Widzisz, one się wróciły. Tu dwa.
Co?
Dobra, to chodź, przeskocz z powrotem.
Czekaj, bo tu podejdzie. Dobra, nie. Sobie przejdźmy, może. Chodź tu. Tu, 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 za zagrodę. Chodź się tu za zagrodę. Mistrzu. Oni nie podejdą wtedy, bo nie będą widzieli.
Gdzie mam iść?
Tu, tu, tu.
Goni mnie.
No nie, zginąłeś. Mówiłem.
No, daleko mnie.
Nie słyszę cię.
Był daleko mnie.
Pomszczę cię. No jak widzicie, kolega zginął. Dziękujemy wszystkim.
Weź broń.
Dziękujemy wszystkim. Tą imponującą akcją kończymy. Cześć.